Dobra. Teraz tak, trochę opowiadań. To jest małpa. Małpa się zakłada tak. Czekajcie chwilę. Niech ja was tutaj zamontuję. Żebym ja wszystko widział, żebyście i wy wszystko widzieli. O. Małpa się zakłada tak. To jest jedna pętla, którą macie przyczepioną tutaj i tu do kolucha. Wszystko na krawatę, nie? Druga pętla, dłuższa, idzie pod nogę. Już to widzieliście. Małpa wygląda mniej więcej tak. To są takie ząbki. Tędy leci lina. Tędy leci lina. To ma ząbki, chwyta linę. Przyrząd samozaciskowy. Wkładacie linę. Czpyk. I koniec. I już w dół nie pojedziecie. Liny też nie urwie, bo ktoś idiota tego nie robił, no. I tak sobie możecie jechać do góry. Po kawaleńku, po kawaleńku. Później odpinacie, wyciągacie i przyrząd ogólnie używany do zablokowania się w miejscu, nie? Albo do podchodzenia gdzieś po linie. Fajna sprawa, tania. Druga rzecz to jest to. Briggy Plus. Sprzęt sportowy. Działa dość prosto. Tu macie linę, która idzie tędy na górę. Wkładacie. A tu macie luźny koniec, tu. Jak podchodzicie gdzieś, to lina się blokuje. Tutaj jest taka krzywka. Już stoicie w miejscu. Nie? Żeby zjechać, trzeba linę wziąć w tą stronę i nacisnąć. Teraz nie jestem zamontowany, to wam nie pokażę. Chociaż tak byle jak mogę. O, jeszcze wyżej. O. Teraz jestem zamontowany na linie i się bujam, nie? Ja będę chciał zjechać, robię tak i jadę w dół, bo krzywka mi liny puszcza. O kurwa. Fajna sprawa. Fajna sprawa do pracy na wysokości. Chociaż to sprzęt sportowy, to wiadomo. Fajna sprawa do zabawy na sznurkach, to jak ja się dzisiaj bawię. Kolejna rzecz przydatna są karabinki. Czy to.
Zaraz opowiem. Mi się GoPro zmontowało. Karabinki. Normalnie ludzie używają aluminiowych, sportowych karabinków, ale ja używam stalowych, bo pracuję na wysokości. I stal w mojej ocenie, pomimo tego, że cięższa, jest lepsza, bo nie ma takiej obawy, że jak spadnie gdzieś, to się pojawi jakieś mikropęknięcia i zaraz strzeli, nie? No to już pewnie jakby spadło tam z kilkudziesięciu metrów na skałę, to by też i tutaj aluminium poszło, albo nity. Ogólnie trochę tego tutaj jest. Telefon, to wam się nie przyda. O, pętle. Druga rzecz, znaczy druga, no któraś tam z kolei, to pętle. To jest chyba 80. Pętli używamy w sumie w dwóch celach. Albo właśnie, żeby coś przymontować gdzieś, albo żeby się przymontować. Na przykład dookoła drzewa. Jak tu damy karabinek, albo zrobimy coś takiego, czyli krawata, chociaż czekajcie, bo zaraz ktoś się dosra, że o, wyłączenie pętli, coś tam, coś tam. Pocałuj ty mnie. O. I tu możecie coś zamontować, na przykład drugą linę, nie? Karabinek, druga lina. Na drugiej linie ktoś, nie wiem, materiałem podaje, albo macie taką asekurację zrobioną, tylko że jak asekurujecie się w ten sposób, to nie radzę. Lepiej tak. Tu karabinek, dopiero lina. Najlepiej wszystko podwójnie, czyli dwie pętle. Jedna zawsze może strzelić, ale dwie raczej nie. Tutaj kolejny pętle. To 60, jakiś okun. Lubię je, bo są czerwone. No, to jest fajny bajer do pracy z linami. Powiedzmy, że macie jakiś krawędź, przez którą wam się lina zgina, nie? I ta krawędź jest powiedzmy jakąś tam blachą, czymś, nie? Bierzecie takie szmelce takiego. Cyk, cyk, cyk. I powiedzmy, że tutaj jest ta krawędź, nie? W tym miejscu. I lina wam się zagina. To jest tak wytrzymałe, że tego nożem nie idzie przyciabać. Więc jak lina będzie nawet na krawędzi ostrej blachy, to nic się nie stanie. Oczywiście do pracy na wysokości używamy dwóch lin, głównej i asekuracyjnej, ale nieważne. Zawsze tak na krawędziach Się robi. A weź to teraz rozepnij. Mam dwie sztuki. Jak na razie. Oczywiście sprzęt firmowy, ale go poza mną nie chcę używać, bo się wszyscy lękają. Co ja tu jeszcze mam? Feratówka. No, temat rzeka. A ja się montuję tu karabinkiem. W tym oczku. Do środkowego uprzęży, nie? Czyli taki coś. I jeszcze to dopinam w to miejsce, do tego samego karabinka. To jest amortyzator, ale no na feratach by się sprawdził, nie? Bo jak spadacie z iluś tam 10 metrów, to fajnie jakby was coś zatrzymało. Ale jak włazicie na maszt i spadacie z 4 metrów, a to w środku pewnie ma drugie 4, no to i tak glebniecie o dach, tylko zagrzmi. Karabinki są tutaj fajne, są szerokie, nie? I same się nie otworzą. Trzeba tu nacisnąć i dopiero. I mają odpowiednią tutaj szerokość, żeby element masztu wszedł. Jak wchodzę na maszt, to cyk, zapinam się o konstrukcję masztu. Jeden niżej, na jednym powiedzmy ukośnym, drugi wyżej, na poprzecznym, nie? Ogólnie taki rozciągliwy sprzęt trochę, więc daje trochę luzu. Co tu jeszcze w tym plecaku jest? Co tu jeszcze mam? Wspomniane karabinki. Jest tu jeszcze jakieś coś, o, dobra. Tak, wspomniane karabinki, nie? To tego używam, jak muszę czasami wnieść jakąś dużą antenę na dach. Montuję sobie to do szpejarki albo do bocznego kolucha. Do tego antenę. Skręcam. Już mi nic nie spadnie, nie? Nawet jak szarpnę gdzieś, to mi nie spadnie. Ogólnie fajna rzecz, tylko upierdliwa z tym zakręcaniem. Karabinki stalowe. 4, 5, tam jeszcze 4. Prawie wszystkie takie same. Jakieś owo.
Tu są lonże. To jest lonża, nie? Tak wygląda lonża 60. Dobrze mówię? Tak, 60, 60 cm. Dwa karabinki. Jeden zawsze skręcony do bocznego kolucha mam. Drugi mam rozkręcony. Jak wchodzę gdzieś, powiedzmy, że lina to jest konstrukcja masztu, wchodzę na maszt. Tutaj mam zapięte. Przerzucam i zapinam, nie? Mam zapięte karabinki do bocznego kolucha. Jak z drugiej strony zrobię tak samo, to mogę się już puścić. I sobie stoję jak panisko na maszcie i mogę nawet duże ciężary montować. No i gry mi się przypruszyło. <clears throat> No, jeszcze jeden karabinek. Dobra. Tutaj kolejna lonża, nie? Taka sama, bo muszę mieć dwie. Kask. Kask Petzla, nie? Taki najtańszy, który głównie chroni przed tym, że jak się wchodzi na maszt albo pod dach, to żeby sobie łba nie rozbić. Oto, co mamy nad głową, a czego nie widzimy. Czasami na maszcie są uchwyty stalowe, czasami inny szajs. No i można sobie poważnie łeb rozciąć. A, kolejna rzecz fajna. Linka prusikowa. Kurde, jakby to wam pokazać. Ogólnie tak. Mam w plecaku firmowym ze szpejem taki zestaw, jak tu widać. Jak trzeba na dwóch linach gdzieś zejść, dwie osoby muszą zejść na przykład do mocowania odciągów masztu, no to się pojawia problem, bo jest tylko jeden zestaw zjazdowy z zabezpieczeniem, nie? Czyli na grigri sobie schodzę, jak zejdę tam, gdzie mi trzeba, to zakładam małpę i mogę sobie stać, bo wiadomo, grigri, lina się poluzuje czy coś, można już pojechać w dół. Albo grigri jest zablokowane, jest w takiej pozycji, jak jest zablokowane, czyli coś takiego, nie? Gdzieś nam się naciśnie i ops, i jadę w dół.
I po to właśnie małpę się zakłada powyżej grigri, jak już dojdziemy do miejsca, gdzie trzeba. Bo małpa nas zablokuje, a grigri później może sobie luźno wisieć. No i na małpie się lepiej podchodzi niż na samym grigri. Podchodzenie na samym grigri to już trzeba wiedzieć, co się robi. <clears throat> A drugo, no i właśnie w takich sytuacjach, jak mówiłem, że dwie osoby muszą gdzieś zejść, a jest jeden zestaw grigri plus małpa, trzeba sobie jakoś poradzić i to jest ten sposób. Czyli półwyblinka na karabinku zawiązana tu karabinek i półwyblinka i prusik powyżej półwyblinki, który robi nam za małpę. Półwyblinka robi nam za grigri, a prusik robi nam za małpę. Też fajna sprawa. Hardkorowa, ale fajna. To jest druga ferratówka. Kurde, ceny wam nie będę pokazywał. Nówka sztuka. Prawie identyko jak tamta. No i rękawiczki. To jakieś szmaciaki. Ale mają tutaj taki materiał, który przypomina skórę. I się bardzo dobrze trzyma na aluminium. Przede wszystkim jak jest śliskie, to ręka może się ślizgać, ale ta rękawiczka nie pojedzie. Czy ja coś jeszcze mam w plecaku? O, tu prusik. A, mam. Dobra. Mam dwie rzeczy jeszcze. Rolka. To najtańsza przemysłowa. A to można wciągać, opuszczać różne rzeczy z użyciem drugiej liny. Przeważnie na maszcie. Tania jak cholera. 11,50, no, straszne rzeczy. To takiej wciągnąć antenkę, coś tam, opuścić antenkę. No, do takich pierdołów, nie? No to jest <clears throat> już rolka alpinistyczna, której jeszcze nie miałem okazji wykorzystywać. Orbiter F. Tutaj jest aluminium. O, muszę wyczyścić. Tutaj jest taki bloczek z jakiegoś kawałka stali nierdzewnej. No i tu karabinek, nie? Zakładacie na linę. No i można sobie jeździć w tej z powrotem, nie? Mam nadzieję, że zaraz jakąś tyrolkę tu rozkręcę. Tylko gdzie? A, chyba nie rozkręcę. Dobra, nieważne. Liny mam i tak za mało. No, także z takim sprzętem pracuję. Zaraz wam pokażę półwyblinkę, jak się wiąże.